Co to znaczy dobry truteń? Słuchaj, no dobry truteń to jest taki, który ma dobrą pulę genetyczną jakby, tak? Bo trzeba brać pod uwagę, że część rzeczy w całej przyrodzie, część rzeczy mamy po matce, część rzeczy mamy po ojcu. I jak jest taki ktoś, kto leży na kanapie cały dzień, ogląda meczyki i pije browarki, to bardzo często <laughs> jest to po ojcu. Może nie genetycznie, tak? Ale no, z obserwacji. Całe dzieciństwo tak widzieliśmy ojca, więc tak postępujemy, nie? Albo odwrotnie właśnie, nie postępujemy, bo jakby nie chcemy powielać tego, co nam się nie podobało. Ale w każdym razie są takie cechy, które mamy po ojcu i po matce. I po trutniach pszczoły też mają. Na przykład yy, agresywność jest generalnie cechą, która jest przekazywana właśnie przez stronę ojcowską, przez trutnia, a nie przez stronę mateczną. Tak? Czyli jeżeli jest królowa zapłodniona przez trutnia, a pszczoły są agresywne, to wynika z tego, że truteń był zły, miał złe geny właśnie, tak? Bardzo często. I dlatego jest tak na przykład, że na trutowiskach takich zrobionych przez ludzi, to my mamy takie, to się nazywa rodzina ojcowska, czyli jakby mamy takie specjalne rodziny, gdzie matki, bo jakby truteń ma połowę genów swojej matki, tak? Z jajeczka niezapłodnionego, ale ma połowę jej genów, nie? Więc mamy takie jakby rodziny, gdzie matki są wybitne, bardzo dobre i zmuszamy je jakby poprzez na przykład dawanie węzy trutowej, bo żeby był truteń, komórka musi być większa. I normalnie my mamy właśnie plastry z małą komórką, żeby były pszczoły, a w, w rodzinach ojcowskich daje się węzę większą, trutową węzę, po to, żeby było jak najwięcej trutnia. I wtedy właśnie te dobre trutnie po dobrych matkach latają w okolicy, jest ich bardzo dużo. I jak na to trutowisko się przy, przywozi takie małe uliki z nowymi matkami do unasienienia, to one się spotykają właśnie z tymi dobrymi genetycznie trutniami i córki później mają właśnie dobre cechy. I mniej więcej tak to wygląda. Jeżeli w przyrodzie na przykład yy, unasienia się matka, tak na pasiece, jak ja sobie kupię matkę, przywiozę na pasiekę i tutaj ona się gdzieś unasieni, to jest różnie. Te córki mogą być różne i na przykład u nas na pasiece jest tak, że mniej więcej od powiedzmy trzech lat mamy problem właśnie z agresywnością pszczół. Jeżeli my kupujemy matki jednodniówki, które się unasieniają tutaj u nas, to gdzieś w okolicy musi być jakaś pasieka właśnie taka zaniedbana, gdzie są takie łajzy, łachudry, po prostu szarańcze, które by cię chciały zeżreć. Tamte rodziny produkują trutnia, którymi się unasieniają moje matki i potem pszczoły u mnie w pasiece widać taką zwiększoną agresję, tak? No i tak to jest. Dlatego właśnie nie tylko matka pszczela jest ważna, ale również właśnie truteń, ten ojciec później tych pszczół, żeby cechy tych pszczół były dobre.